W tych cudownych okolicznościach przyrody moglibyśmy dzisiaj lepić bałwana, ale chciałybyśmy powiedzieć o tui, a w szczególności o pędach tui, które zawierają w swoim składzie bardzo dużo nie tylko białek, flawonoidów, ale także olejków eterycznych, a w nim bardzo cenny składnik tujon.
Na naszej płockiej Sobótce pokażemy, jak przygotować sobie tonik. Tonik do twarzy dla cer takich tłustych, łojotokowych do przecierania, albo też może być to płukanka dla włosów, dla włosów z łupieżem, włosów często się przetłuszczających. Szklanka przygotowanej wody, łyżka octu jabłkowego. My mamy naszego wyrobu. Okay. No i łyżka nalewki z tui. Dokładny przepis na jak zrobić taką nalewkę z tui będzie na naszym blogu. Mieszamy, mieszamy i albo tym przemywamy cerę, albo płuczemy włosy. Dzięki.